Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Jako zespół do spraw rozliczeń PiSu, którego jestem częścią, udostępniliśmy wczoraj, wczoraj film, na którym widać, jak przebiegała procedura drukowania banerów wyborczych polityka suwerennej Polski Marcina Romanowskiego. W ramach pracy zespołu przekazaliśmy ten filmik do P K W i pytamy, czy P K W ma jakieś dokumenty, które potwierdzałyby, że Komitet Prawa i Sprawiedliwości rozliczył się z drukowania tych banerów. Bo jeśli nie, to drukowano nielegalnie w garażu osoby, która ma postawione zarzuty karne. Ten szokujący materiał czarno na białym pokazuje, że mamy do czynienia po prostu z systemem mafijnym. Proces drukowania tych materiałów wyborczych nadzorowany był przez urzędniczkę z Ministerstwa Sprawiedliwości oraz asystenta sędziego okręgowego z Krakowa. Ta sprawa pokazuje, jak głęboko struktury mafijne PiSu i suwerennej Polski oplotły nasze państwo i wymiar sprawiedliwości. W najnowszej historii Polski to sytuacja bez precedensu. A teraz przestępcy albo osoby, które powinny mieć co najmniej zarzuty i powinny być postawione przed procesem, chodzą po ulicach, prowadzą kampanię, symulują choroby, nie odbierają wezwań na komisje, wyjeżdżają z kraju, zamieszczają wpisy w mediach społecznościowych i e, naśmiewają się z tego, że są nieuchwytne. To nie może tak trwać. Państwo polskie powinno podjąć jak najszybciej działania, które ukrócą tę anarchię i mam nadzieję, że już niedługo tutaj w tej Izbie będziemy mogli uchylić immunitety osobom, które powinny jak najszybciej stanąć przed wymiarem sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo, pani poseł.